Już jest mityk. O! Okej. Mityk naszym sposobem znowu. Pa, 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 pa. A, wow. Gdybyś mógł totalnie za darmo wybrać jednego mitycznego oraz jednego legendarnego zadymiarza w Brawl Stars, to kogo byś wybrał? Widzowie, w tym odcinku bardzo chciałbym porównać takich zadymiarzy jak Buzz wymaksowany, Dog wymaksowany, Kieł wymaksowany czy Lily wymaksowana. Żeby dać wam jednoznaczną odpowiedź, kogo warto wybrać w Alei Sław. Teraz to się nazywa Droga Star, ale wszyscy wiedzą, o co chodzi. Sam stoję przed wielkim i ciężkim wyborem. Kogo z tych legend powinienem wybrać i raczej każdy mi mówi, że Cordeliusa. A naprawdę nie brakuje nam do niego wiele. Słuchajcie, w tym odcinku otworzę dużo stardropów, postaram się kupić całkiem sporo jaj, bo wczoraj mieliśmy legendarne bajo jajo naszym super tajnym sposobem. Natomiast dzisiaj mamy punkty mocy ze stardropa, które wydamy na Baza już za chwilę. Pocisnąłem sobie troszeczkę Angelo i popatrzcie, w tym momencie mamy tysiąc dwieście pięćdziesiąt monet do odebrania, a to tym bardziej się przyda, żeby tego kolesia wymaksować. I teraz uwaga, ja właśnie w tym momencie to robię, ale na hiperdoładowanie on musi zasłużyć. Porównam Baza bezpośrednio z zadymiarzem Kieł i bezpośrednio z zadymiarzem Lili, czyli zadymiarzy dość podobnych do siebie. Okej, dobra, widzowie, lecimy sobie tutaj z Angelo jeszcze jedną szybką giereczkę na zadymce. Już straciliśmy w ogóle jednego gola i nawet nie włączyłem nagrywania, więc robi się bardzo ciekawie. Ja mega, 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 mega dziękuję, słuchajcie, za liczne komentarze. Jak to ogarniam, tak, tak mniej więcej, słuchajcie, ogarniam właśnie gierkę Angelo, słuchajcie. Mam teraz dwudziestą szóstą klasę i serio, wasze komentarze są mega miłe i takie wręcz powiedziałbym, że motywujące nawet do działania. Dobra, rozwaliliśmy sobie tutaj typa, zginę. Strzeliłem jednego gola, więc mamy, słuchajcie, jeden do jednego. Natomiast tu jeszcze dużo, słuchajcie, przed nami może się wydarzyć. Lecimy, słuchajcie, lecimy, lecimy. Tak, tego z tubem... Oj, ty, on nie oberwał ode mnie. A to ciekawe, słuchajcie. Dobra, to teraz wyrwie. Dobra, jeszcze raz wyrwie. Okej, okej, okej. Został, słuchajcie, tutaj mm, przywalony. I teraz tak, słuchajcie, ja bym, ja bym tutaj naprawdę uważał. Okej, lecą te bomby, te bomby właśnie go rozwalą. Okej, okej, dawaj tik. Dawaj, da, dałbym do tika. Dobra, dobra, i walę piłę i pał, pał, pał! Angelo nawet na zadymie robi robotę! A dzięki temu nagroda w postaci Star Dropa. Słuchajcie, gdybym miał wam doradzić, czy bierzcie jakiegokolwiek mityka bądź legendę, czy Angelo, ale zmodyfikowanego, to bym zdecydowanie powiedział, że Angelo, naprawdę, ja wiem, że on może pasować pode mnie. Natomiast serio, on jest przeepicki. I teraz tak, zagrajmy sobie gierkę Lily i wtedy porównamy ją bezpośrednio do Baza i Kieła. Okej, tutaj z Lily jest nieco inaczej niż z Angelo. Słuchajcie, mam o sto Puszek mniej, natomiast sama gierka jest na pewno znacznie, ale to słuchajcie, znacznie trudniejsza. Dobra, tutaj słuchajcie jest kit, którego ja bym bardzo chętnie, słuchajcie, rozklepał. Dobra, zgarniam sobie tutaj te kostki, bo wiadomo, ten kit, słuchajcie, nie będzie zbyt, zbyt miło mnie traktował. Okej, okej, trzeba na niego uważać, natomiast też bez przesady, dlatego że ja w tym momencie, słuchajcie, kostek mam już sześć i niech to oni się mnie boją, a nie ja ich. Podlatuje tutaj, słuchajcie, Edgar. Ten Edgar chyba nie wie, że ja w tym momencie, słuchajcie, się tutaj znajduję. Okej, okej, podlatuję do niego, uciekam cieniem. Uciekam cieniem, bo tutaj bym na pewno padł. To po co, słuchajcie, ja mam się tak klepać, no nie? Szkoda, bo zabrał mi, słuchajcie, cuby, które były moje. To były moje wypracowane, słuchajcie, cuby, a gość i tak mnie zabrał. Tu, słuchajcie, jest Edgar, który nie wiem, czy on awczy, czy o co chodzi, ale ja bym go tutaj może trochę doklepał. Co myślicie? Myślę, że to, słuchajcie, całkiem zdrowy pomysł. Okej, okej, czy ja naprawdę użyłem cienia w takim momencie, słuchajcie, ja nie wierzę. Słuchajcie, w najgłupszym możliwym momencie użyłem cienia, ale po prostu już miałem wrażenie, że ten Edgar mnie dojedzie, no nie? Więc wiecie, przezorny zawsze ubezpieczony. No tutaj źle wyczułem, nie będę ukrywał, to był, słuchajcie, mój głupi błąd. Okej, natomiast słuchajcie, tu jest kostka, którą, słuchajcie, ja bym bardzo chętnie sobie zabrał. Okej, dzięki. No to to, co mi tam, słuchajcie, Edgar trochę pozabierał na środku, to ja sobie teraz od, odrobiłem, że tak powiem, co nie? Ta Piper będzie mnie atakować, ale ja poczekam, słuchajcie, poczekam sobie tutaj pięknie, ładnie. Okej, na razie mnie, słuchajcie, tutaj nie widać i też mogę oczywiście cieniem się wbić. Natomiast ja bym wolał tutaj wlecieć, słuchajcie. Okej, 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 bo tutaj, słuchajcie, na pewno ktoś musi być. A jeżeli nie ma tu nikogo, no to gruba beka, słuchajcie, że nikt stwierdził, że nie przyjdzie tutaj do mnie. Dobra, tutaj jest Piper, okej, tej Piper to już podziękujemy, co nie? Podziękujemy, pozdrawiamy bardzo, bardzo serdecznie. A ja liczę na to, słuchajcie. Okej, że uda mi się, słuchajcie, do... A, pięknie tego kita, słuchajcie, złapaliśmy w odpowiednim momencie. O nie, tylko nie, tylko nie ult, tylko nie ult teraz. My, słuchajcie, ulta to sobie zaraz zrobimy, tylko podejdziemy sobie do tego Dynamike'a. Dobra, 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 okej, pał, pał, pał. No i to jest cała Lily. Czasem gierki są przeepickie, a czasem coś nie idzie. No dobra, my z kolei mamy prezent. Słuchajcie, wczoraj z jajka udało nam się mieć legendę naszym sposobem. Jeżeli nie oglądaliście naszego odcinka wczorajszego, to sobie go obejrzyjcie, bo serio, sprawdzaliśmy metodę już drugi raz i drugi raz, słuchajcie, wyszła z tego legendarna rzecz. Natomiast tutaj, słuchajcie, dostajemy mutację do Leona. O proszę, Leon przywołuje dwa klony po użyciu bomby dymnej. To ciekawe. To naprawdę ciekawy zadymiarz i mógłbym chętnie go użyć, na przykład na Godzilli. Dobra, odbierzmy sobie na szybko prezenty. Tutaj pięć kredytów do Cordeliusa, siemano, jeszcze punkty mocy. Nie narzekam, nie narzekam wcale. A teraz sprawdźmy baza. Chciałbym wziąć każdego mityka i zobaczyć, jak będzie granie szło, bądź właśnie w ogóle nie szło. Ale dobra, dawaj, o! Mityczny, słuchajcie, Star Drop, bo gramy mitycznymi zadymiarzami. Jeżeli tutaj będzie legenda, to słuchajcie, będzie grubo, natomiast, no właśnie, jeżeli legenda by miała być, to chyba już by była. Ej, to jest najpiękniejszy feeling, kiedy z rzadkiego robi ci się, słuchajcie, mityk. Piękna rzecz.
Mythic! Ej, naprawdę, ale to jest ładne, słuchajcie, cały telefon taki, nie no, przyznajcie, że to jest satysfakcjonujące, kiedy widzisz coś takiego, no boska rzecz. I pytanie, co nam tutaj wyleci? Ja najbardziej bym się teraz cieszył z kredytów, darmowe kredyty do Cordeliusa. Czy może być <laughs> lepiej? Nie jestem przekonany. Zobaczmy, co nam... Gadżet do Bibi? Nie no, poważnie? Ja z Bibi mam ten problem, że słuchajcie, do niej naprawdę, kurczę, no właśnie, czy skiny dostajemy, czy gadżety, słuchajcie, no, super lepkie. Następna żójka Bibi spowalnia trafionych wrogów na trzy sekundy. Chyba ją też przetestujemy, co? A całkiem ciekawie nam się trafiło, że może Bibi nie jest mitykiem, natomiast jest totalnie bliźniaczą postacią do właśnie Kieła, nie wiem, chociażby Lili, że jest postacią bijącą na blisko. Więc w sumie to wybierzmy ją, czemu nie? Akurat tutaj, widzowie, bym dość mocno uważał, dlatego że ja nie jestem, słuchajcie, zbyt dobry yy, grając Lili, żeby nie było, co nie? Nie jestem, słuchajcie, jakimś prosem, więc to, słuchajcie, może się bardzo różnie skończyć. Dobra, rozwaliliśmy akurat tutaj typeczka, więc pięknie, słuchajcie, naprawdę pięknie. Mamy już pięć cubów, o kurde. No dobra, to zobaczymy, to może jednak to będzie bardzo dobra gierka, tylko tak, wolałbym się, słuchajcie, teraz poregenerować. No i teraz tak, dawaj, wal! Mamy siedem cubów, jest pięknie. Mamy, słuchajcie, gadżet, mamy, słuchajcie, gadżet, tak? Więc ja, słuchajcie, bardzo, bardzo chętnie go użyję. I teraz poszła ta bańka, słuchajcie, poszła ta bańka. Dobra, okej, natomiast ta bańka to za dużo nie zrobiła. Ja ją rzuciłem tak o, tak o, licząc na to, że ona się podbija tutaj i zrobi jakąś rozróbę, a w sumie to nawet nie zrobiła. iks de, iks de. Dobra, tutaj, słuchajcie, jest Bo, który coś tam pajacuje, co nie? Jest tutaj naprawdę mnóstwo zadymiarzy, którzy coś tam pajacują, na przykład taki Poko, słuchajcie, dobra, okej, dobra, walniemy tutaj, walniemy tutaj jeszcze raz, dobra, dzięki, pozdrawiam. Okej, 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 tutaj to już bym trochę uważał. Dobra, walniemy to właśnie, pał, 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 ty, faktycznie go świetnie spowolniła. Naprawdę ta żójka. No na... nie, to zrobiło robotę. Inaczej on by, słuchajcie, albo mnie dojechał, albo chociażby uciekł. A tu proszę. Okej, miny Bo, typowe, typowe dla Bo. Bardzo typowa rzecz. Znowu rzucił jakąś głupią miną, co nie? Ale faza, oni się, słuchajcie, już sojuszowali. No to w takim razie, słuchajcie, my nie będziemy, słuchajcie, tutaj się z nim bujać, tylko... O, nie pokazuję. Dobra, i teraz, i teraz, i teraz, i tyle z tego było. Został, słuchajcie, nam Bo. Robimy, słuchajcie, bańkę i teraz bańka go znowu spowolnił. Ej, ten gadżet sprawił, że na pewno łatwiej mi się teraz wygrało niż Lili i powiecie, że na Lili mam siedemset puch, a na Bibi wcale nie. Spoko, ja rozumiem ten argument, ale ja nie mam na niej nic kupione, popatrzcie, nic kompletnie. Dobra, jestem zaskoczony. Tak czy inaczej, weźmy teraz doga, a ja w tym momencie otwieram dwanaście jajek. Słuchajcie, dwanaście. Nie jakieś dwa, cztery czy sześć, tylko aż dwanaście za kilkadziesiąt złotych. Mam nadzieję, słuchajcie, że to się zwróci. Czy my lecimy naszym patentem? To jest dobre pytanie. Wczoraj, słuchajcie, była legenda. Czy dzisiaj będzie legenda? Z dwunastu jajek jest na to szansa. Już mamy, słuchajcie, bardzo rzadkie, bo lecimy naszym sposobem, prawda? Okej, okej, mamy, słuchajcie, epika, więc już jest nieźle, ale ja nawet jeżeli dzisiaj legendy nie dostanę, to chociaż chciałbym mityka, powiem szczerze, wiecie? Chciałbym chociaż mityka i już naprawdę będę zadowolony. Okej, z epika Dostajemy spraya. Nie no, eee... Okej. Jeszcze słuchajcie, jedenaście jajek przed nami. Ja to robię dalej naszym sposobem. Jeżeli oglądaliście wczorajszy odcinek, no to wiecie, jaki jest to sposób. I naprawdę dzięki temu realnie, popatrzcie, na przykład rzadkich jajek jest znacznie mniej. Ja nie mówię, że to są... Ej, dwa jajka i nagle dwa epiki. Ja nie mówię, że za każdym razem tak jest, no bez przesady, ale faktycznie, słuchajcie, my mieliśmy i mityka, i legendę, i drugą legendę z tego. I mnóstwo, słuchajcie, epików, naprawdę, mnóstwo. Dobra. Już jest mityk, już jest mityk, już jest mityk, słuchajcie. To nie są jaja, znaczy to są jaja, Godzilli jaja. Ale wiecie, co mam na myśli, to co? Widzowie, ciśniemy. Ciśniemy, słuchajcie, pod legendę. Dobra. Oj, liczyłem, słuchajcie, tutaj... Ty! Edgar! Nowe przebranie do Edgara! O cię pierun! O wow, dobra, to słuchajcie, robi się ciekawie. Bo ja zadymiarzem Edgar nie grałem, no chyba już grubo ponad miesiąc, przez to, że nazywacie go no-skillem. Wiadomo, o co chodzi, no nie, że on niby jest, kurde, tutaj wiecie, niby zwykłym Edgarem, a rozwala jakąś Lili czy Kita, tak o, co nie? Natomiast słuchajcie, no mamy mityka, rozumiecie to? I mamy skin do Edgara, więc będę musiał nim zagrać. Słuchajcie, nie widzę innej możliwości, naprawdę, nie widzę innej możliwości. Tutaj zwarzywiłem, zepsułem nasz sposób, więc niestety się nie udało. Mutacja do Spike'a! Kolczasty granat Spike'a dzieli się na więcej pocisków. Okej, okej, na to czekałem. Bardzo chciałem, słuchajcie, mieć Spike'a. Bardzo chciałem mieć Spike'a z mutacją. I tak w zasadzie to teraz go dostajemy. O wow. Czyli tak, kolczasty granat Spike'a dzieli się na więcej pocisków. I tu mówimy o ulcie, czy mówimy o zwykłym? Zaraz sobie wejdę, słuchajcie, w tego Spike'a i sobie to przeczytam, co nie? Bo tak czy inaczej to jest mocna rzecz, słuchajcie. To jest naprawdę mocna rzecz z tym Spike'iem. Ja nie mogę. Przecież on, słuchajcie, będzie mógł tak rozwalać tą Godzillę. I, i, i na innych trybach też, na jakimś napadzie czy coś. Dobra, tutaj słuchajcie. Okej, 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 okej. Mityk naszym sposobem znowu, słuchajcie. Znowu mamy mityka, popatrzcie na to. I pytanie, czy tu na przykład będzie legenda? Ha, dobre pytanie. Bardzo bym chciał. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. A, było blisko! dwieście błyskotek. Ej, realnie, czy ja na przykład z tego mogłem dostać kredyty? Bo jeżeli tak, to, to błyskotki to nie jest najlepszy traf, jaki mogłem dostać w swoim życiu. Ej, beka! Totalnie, słuchajcie, beka. Kurde, ale jaja, jeżeli naprawdę tutaj mogłem dostać coś lepszego, to słabo. Dobra, a teraz słuchajcie, będę to tak ciął palcami, okej, bo to będzie szybciej. No niestety zwarzywiłem i znowu. Ale sto punktów mocy, no właśnie. Do na przykład nowego zadymiarza Cordelius, jeżeli bym go wybrał, albo Surge, to to już zrobi robotę. Jakby tutaj nie będę, słuchajcie, narzekał, bo to naprawdę akurat jest zadymiarz, um, na którego warto będzie wydać pieniądze. I to mamy mutację do Baza!
Torpedowy rzut Baza ma większy zasięg! Okej. Mówiłem, że chcę mieć Baza z mutacją, czyli mamy Spike'a do przetestowania, Baza do przetestowania i jeszcze Edgara z nowym skinem. O wow, no to słuchajcie, te jajka dają gigantyczne szczęście. Czekajcie, torpedowy rzut Baza ma większy zasięg. Okej. Ale pytanie, czy to faktycznie zrobi tak kosmiczną robotę? Dobre pytanie, słuchajcie, nie wiem. Naprawdę nie wiem, czy to zrobi aż tak wielką robotę. Okej, tutaj zwarzywiłem, no niestety zwarzywiłem nasz sposób i było tylko sto monet, ale tutaj, słuchajcie, postaram się nie zwarzywić. Dobra. Aj, okej, dobra, udało się. Pa, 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 pa. Oj, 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 dobra, dobrze, dobrze idzie. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Okej, mamy epika i to jest kolejna mutacja. Kolejna mutacja do Asha. Ash przywołuje więcej małych pomocników i ma zwiększone super doładowanie. Okej, pamiętam, że Ashem też mi się dobrze grało i to też jest taka postać na ten odcinek, na zasadzie, że jak już patrzymy po postaciach na blisko, to on może, słuchajcie, zrobić niezłą robotę. Oj, ale zwarzywiłem tutaj strasznie. Dobra, pytanie, ile, słuchajcie, zostało nam jajek do końca. Okej, a przedne... Widzicie? Totalnie olałem nasz sposób? I nagle jest coś takiego, że tylko był rzadki. Lola! Lolę też uwielbiałem kiedyś. Lola przywołuje dodatkowe ego podczas używania super ataku megalomaniaczka i ma większe super doładowanie. Hmm. To to się robi, słuchajcie, ciekawe, dlatego że Lola sama w sobie już jest mega O P, a ona po tym doładowaniu to może... Znowu was zwarzywiłem i coś takiego. Ona może zrobić kosmiczną robotę. Dobra, słuchajcie, teraz skupmy się na tym jajku. Okej, żeby dobrze poklikać. Okej. Dobra. Będę mniej trochę mówił, ale nie chciałbym, słuchajcie, zwarzywić. Papa, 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 pa. Dobra, chyba dobrze zrobiłem. Dobra. Dobra. Oj, nie udało się! Ale za to jest kolejna mutacja! I w tej kolejnej mutacji mamy Melody! Wokół melodii mogą orbitować dwa dodatko- dwie dodatkowe nuty, a jej nuty utrzymują się dłużej. To też bardzo ciekawe w sumie. Ale zobaczmy nasze gifty. Osiągnięto kamień milowy, słuchajcie. Niedługo będziemy mieli nowy skin do Baza. Dzięki za dwadzieścia pięć klejnotów, drodzy widzowie z klubu. I teraz tak, pokaż mi tego Edgara. Pokaż, pokaż, bo ja tak, mam tego złodzieja Edgara, mam to, mam to. Okej, to jest najnudniejszy skin ze wszystkich, jakie mogłem tutaj dostać. E, natomiast słuchajcie, i tak bym go przetestował, serio. Kolczasty granat! Czyli słuchajcie, Spike będzie miał po prostu więcej tych pocisków przy każdym jednym ataku. No a Buzz oczywiście to mówimy, że to jest jakby do super ataku, prawda? Po prostu, że zasięg jest dużo dalszy tego rzutu. Postaram się teraz szybko wygrać na przykład Dogiem czy zadymiarzem Kieł, a może na przykład także Lu, chociaż Lu już nie jest tak bardzo na blisko, wiadomo. I wtedy, słuchajcie, będziemy mogli porównać tutaj małe co nieco. Dobra, tego typa bym tutaj, słuchajcie, rozklepał. Okej, ale mam loła. O Boże. O Boże, czy wy to w ogóle widzicie? Czy ja naprawdę przyszłem na siedemnaście H P?
Eee, moim zdaniem trochę przesada. Moim zdaniem, słuchajcie, naprawdę gruba przesada. Okej, on se uciekł, a ja se akurat ulta zrobiłem. Niesamowite. Niesamowite, słuchajcie, ja naprawdę przeżyłem na siedemnaście H P, no trochę beka. Nawet, słuchajcie, nie trochę, moim zdaniem z gruba beka. Totalnie, słuchajcie, gigantyczna beka. Dobra, tutaj, słuchajcie, podchodzi typo i go akurat bym tutaj rozklepał. Dawaj, dawaj, dawaj go w miarę tutaj tak szybko. Okej, okej, żeby narobić sobie tych kostek, słuchajcie, bo bez tych kostek to będzie, słuchajcie, nam naprawdę ciężko grać. Naprawdę, słuchajcie, będzie nam ciężko grać. Popatrzcie, co tu się dzieje. Popatrzcie, ile tutaj osób w ogóle atakuje, nie wiedząc w ogóle, co atakują nawet. Nie, nie, nie patrzą, nie patrzą, nie wiedzą, co tu się w ogóle dzieje, słuchajcie. Dobra, chwila, moment, bo tym dogiem ja zawsze bardzo dobrze grałem i bardzo, bardzo łatwo się nim grało, a ta gierka jest tak strasznie trudna, że jeżeli tutaj wygram, to mamy dowód na to, jak on strasznie jest O P, słuchajcie. Dobra, okej, rozklepałem tutaj tego typa, wiadomo. Okej, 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 dobra! Tu wolałem se wziąć, słuchajcie, już ulta. Tu wolałem, bo to, słuchajcie, nie było zbyt miłe. To nie było, słuchajcie, zbyt miłe. Tutaj, słuchajcie, ten spike mi się kompletnie nie podoba. Ja bym, słuchajcie, bardzo chciał, bardzo bym chciał, słuchajcie, żeby on tutaj podszedł. Okej, on jest z tamtej strony, ja cię kręcę. Z każdej strony, słuchajcie, będzie źle i niedobrze. Z każdej. Z każdej, z każdej, z każdej. Ja muszę poczekać, słuchajcie, aż on... Dobra, dobra, te, tego Leona, słuchajcie, tutaj muszę. Okej. Okej, kawałeczek się oddalę. Dobra. On tutaj gdzieś, słuchajcie, koczuje. O, jest tutaj. Dobra. Dobra, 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 dobra. Do... O! <laughs> Nie, no dobra, słuchajcie, miałem siedemnaście H P i wygrałem. Więc jakby tu mamy odpowiedź o dogu. Ten koleś bez modyfikacji jest tak dobry jak Angelo z modyfikacjami. To nie jest legalne. I dzięki temu, słuchajcie, nagroda Epic! Uuu, dawno chyba nie miałem epickiego Star Dropa, co? Ajajaj, no wiadomo, dzisiaj był też mityczny, więc jakby, no nie narzekamy, prawda? Natomiast słuchajcie, hmm, powiem tak, mogła to być legenda. Widzowie, zobaczmy, co tutaj dostaniemy. O, dobry prezent, dobry, naprawdę uczciwy. Jeszcze kredyty za darmo do Cordeliusa! Nice, to smakuje bardzo dobrze. Okej, mamy doga zrobionego, to dawajcie jeszcze weźmiemy zadymiarza kieł. Dobra, popatrzcie, na kogo my tutaj gramy. To są bazy, same bazy. O czym my tutaj mówimy? Dobra, tu jest, słuchajcie, zadymiarz baz i ja bym go już tutaj, słuchajcie, spróbował poklepać. Okej, zrobimy tutaj taki popcornik. Dobra, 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 dobra. O, wow, pięknie go rozklepałem. On był chyba w ogóle wymaksowany z tarczą. No słuchajcie, to było bajkowe. To, słuchajcie, było autentycznie bajkowe. Okej, okej, mamy dwa cuby, to nie jest jakoś mega dużo, ale słuchajcie, mam w razie co ulta i z tym ultem, słuchajcie, liczę, że będę w stanie, słuchajcie, zrobić jakieś całkiem fajne rzeczy. Dobra, podlatuję, słuchajcie go, podlatuję go, bo to nie miało, słuchajcie, sensu, żebym ja tutaj na niego czekał. Ja takich właśnie jak Buzz, to słuchajcie, muszę w miarę szybko likwidować i wtedy, słuchajcie, będę całkiem safe, co nie? Dobra, okej, tu jest, słuchajcie, Aj, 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 dobra, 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 okej, mamy ją, mamy ją, piękne to było. Ej, naprawdę, słuchajcie, tym zadymiarzem kieł też się super gra. Ja to mówię oczywiście o każdym zadymiarzu, bo od kiedy gram na telefonie, to mam wrażenie, że jakby dosłownie każdym się gra super, ale tym bardziej, słuchajcie, teraz, no nie, no naprawdę on robi super robotę. Okej, okej, wiem, że tutaj, słuchajcie, stara, wiem, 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 dobra, okej, tego typa sobie rozklepiemy. Jest tutaj cały czas stara, a ja jeszcze mam ulta, gdyby ktoś, słuchajcie, pytał, co nie? Dobra, okej, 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 jeszcze tutaj kosteczkę. Słuchajcie, jedenaście kostek mamy, co nie? Zostało dwóch zadymiarzy poza mną, więc jest naprawdę tłusto. I to nie są boty, gdyby ktoś pytał, tylko właśnie pytanie, gdzie oni się, słuchajcie, znajdują? O, już wiem, gdzie się znajdują. Dobrze, dobrze, dobrze. Drugi się tutaj też znajduje, spoko, spoko. Nie ma problemu, słuchajcie, oni nie wiedzą, że ja tutaj jestem chyba, co nie? Bo to, to trochę czasu minęło, słuchajcie. Okej, prawie mnie tutaj przywalił, a ja nie chcę oberwać, bo oni wtedy będą wiedzieli, że ja tu jestem. Drugi jest tutaj właśnie w tych krzakach. Okej, okej, oberwałem, czyli ona już wie. Czyli ona, słuchajcie, już wie. Dobra, dobra, dobra. No teraz to już musiała wiedzieć, jakby sorry memory. Okej, Brock mógł mnie nie zauważyć, bo był po totalnie drugiej stronie, słuchajcie, mapy. Natomiast ja postaram się... Ach, wyrwałem. Postaram się go, słuchajcie, tutaj ultem dojechać. Dobra, okej. Okej, dobra. Siemano, pozdrawiam. Ej, każdym z tych zadymiarzy naprawdę łatwo się gra. O, dwudziesta pierwsza klasa, fajnie. Dobra, dawaj tego baza. Bo chciałem wam dać odpowiedź, kogo wybrać, a w tym momencie, gdybym miał wybierać, to chyba znowu powiedziałbym Doga. Serio. Dlatego zobaczmy, czy Baz zmieni nasze zdanie. Lily jest świetna. Natomiast słuchajcie, na tych siedmiuset puchach realnie Kit, czy właśnie dobry Baz, czy, no niech będzie Edgar, mam wrażenie, że są lepsi. Jakby totalnie, totalnie mam wrażenie, że słuchajcie, oni są lepsi. Dobra, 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 okej, rozklepaliśmy już tutaj pierwszego typeczka. Pał, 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 ja sobie teraz pozbieram cubiki. Czy życie, słuchajcie, może być piękniejsze, kiedy ja będę miał tyle cubów? Nie, no, nie, no dobra, no to jest jednak Baz, słuchajcie. I ja wiem, zanim powiecie, że tutaj mam tylko trzysta pięćdziesiąt puch, a na Lily mam dwa razy więcej, wiem, ale pamiętajcie, że tutaj, słuchajcie, jakby ja nie mam tyle doświadczenia na przykład na nim, no nie? Więc ja powinienem Lily grać znacznie lepiej i gram Lily na przykład nieźle, czy Angelo, natomiast tym bazem ja po prostu sobie stoję. Ja słuchajcie, ja mogę pierdzieć sobie w stołek i po prostu tyle. Elo, mogę sobie emotkę dać. Tyle w temacie, co nie? Mamy tutaj, słuchajcie, gadżecik, który jest niesamowicie dobry, bo on ładuje nam od razu ulta, pamiętacie? Naprawdę ten gadżet, słuchajcie, robił tutaj świetną robotę. Okej, gość tutaj będzie uderzał, więc ja z drugiej strony go tutaj podejdę, bo o właśnie, o właśnie, o właśnie, o właśnie, o właśnie. I teraz, słuchajcie, nie w tę stronę! Ładuj i podleć od razu. Podleć go. Okej, uciekam. Uciekam, bo to, słuchajcie, było bardzo ryzykowne już w tym momencie. Bardzo. Ja cię kręcę, ja miałem ich totalnie wyjaśnionych, totalnie. A teraz muszę sobie załadować. I słuchajcie, podskoczymy do jednego czy drugiego. O wow, to i tak dobrze świadczy, słuchajcie, o bazie, że byłem w stanie uchronić się z takiej sytuacji, która... Hmm, tak naprawdę to była podbramkowa. Totalnie, słuchajcie, to już była przegrana. Z każdej strony ktoś tutaj, słuchajcie, był. Dobra, tutaj, słuchajcie, jest typo. I teraz go właśnie podja... O Jezus, o Jezus. Dobra, ładuję sobie znowu, teraz zrobimy...
Czy ty naprawdę trafiłeś w ścianę? X D! X D! On naprawdę trafił w ścianę, ale jaja, ale jaja. Dobra, słuchajcie, ona będzie brała na dystans, więc ja muszę tutaj zrobić coś takiego. Okej, okej, dobra. <laughs> Tyle w temacie. Nie no, realnie, ja bym powiedział, że Buzz jest najlepszy z całej tej ekipy. Ewentualnie Dog, ale Buzz to jest w ogóle top jeden, imo. Klasa szesnasta, gdyby ktoś pytał. I nagroda w postaci Bajo Jajo. Dobra, no to słuchajcie, robimy tak, znowu naszym sposobem. Okej, okej, okej. Oj, nie wiem, czy dobrze policzyłem. Chyba raz źle po... No dobra, ewidentnie, jeżeli wypadło coś takiego, to znaczy, że źle policzyłem, ale mutacja do Max! Dobra, dobra, ja mówiłem, że Max to też może być strasznie dobry brawler, no bo ona po prostu robi i, i po robocie tak naprawdę. Ej, chciałem sprawdzić Spike'a i właśnie bym sprawdził tą Max, bo ja wcale nie mam jej jakoś mega ulepszonej. Dobra, zobaczmy zadymę, słuchajcie. O, ktoś też gra Max, ale ma chyba troszeczkę bardziej ją ulepszoną, bo widziałem, że ma chyba więcej życia. No zobaczmy, słuchajcie, no jeżeli on ma nieograniczoną amunicję, tak po prostu nawala cały czas, to to, słuchajcie, może być dobry zadymiarz. To może być, słuchajcie, naprawdę dobry zadymiarz. Dobra, okej, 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 ja mam totalnego loła. A, osiemset życia? Ej, przesada, przesada, że osiemset życia mu zostało, wiecie, zadymiarzowi, który ma tyle życia, nie powinno, słuchajcie, kompletnie nic zostawać. Kompletnie, tu nie mogłem się ruszyć. Ale spoko, lecimy, słuchajcie, znowu i się niczym kompletnie nie przejmujemy. Mamy właśnie w tym momencie Gora, go, Gora, Gola. Okej, muszę przyznać, że to Max nie idzie mi tak, jakbym, słuchajcie, tego oczekiwał. Zauważcie. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. Ja innymi zadymiarzami gram znacznie lepiej. To, słuchajcie, teraz widać. Dobra, dojedziemy sobie ją. Dojedziemy, słuchajcie, teraz sobie tego Franka. Okej, dam sobie coś takiego. On jest teraz strasznie szybki. Stra- znaczy ona jest strasznie szybka. Dawaj drugiego gola. Czy to... Czy to zostało wybronione, czy mi się tylko wydaje? Ej, nie, to naprawdę, słuchajcie, chyba, to chyba naprawdę zostało wybronione, ale jaja, ale jaja. Dobra, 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 dojeżdżamy, dojeżdżamy, każdego, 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 każdego. Dobra, okej, dojechaliśmy. I teraz dawaj, ciśniemy. Dobra, okej, jest tutaj Piper totalnie do rozklepania. Ale wygrywamy. Ja Max średnio ogarniam, a i tak sami widzieliście, co się działo. Świetna modyfikacja. Okej, ja mam w ogóle astronomicznie więcej obrażeń od reszty. To co, Spajkusia też bym sprawdził. Okej, odnośnie dobrości Spike'a już nie byłbym aż tak bardzo pewny na zadymie. Ja wiem, że na przykład na Godzilli, um, no to to by była genialna robota, ale właśnie ja bym chciał go, słuchajcie, przetestować tutaj, kiedy nie jestem tak... Ej, on już kogoś rozwalił. Eee, a ja mówiłem, że nie jestem do końca przekonany. Dobra, dobra, przesada, przesada. Aż mnie tak zamurowało, że zginąłem teraz, bo jakby nie do końca uwierzyłem w to, co się stało. Czekaj, a pokaż mi, ile on daje tych... O kurde, dobra, dużo daje tych kolców, faktycznie. Można powiedzieć, że słuchajcie, to... No to, ro- to robi różnicę, słuchajcie, to naprawdę robi gigantyczną różnicę, popatrzcie, co tu się dzieje. Dobra, ja tutaj ucieknę, bo zaraz, słuchajcie, zginę. Okej, okej, wolę się tutaj troszeczkę zregenerować, teraz go... A, ktoś go inny dobił, to też spoko. Dobra, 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 jeszcze w ogóle hiperdoładowanie zaraz może wleci, to już w ogóle byłoby całkiem, całkiem cool.
Dobra, okej, tu jest Hank, tego Hanka, słuchajcie, tutaj pa, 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 jeszcze z kolcami. Okej, udało się go tutaj klepnąć. No to słuchajcie, o! Gol! Ja tutaj, a, bo, dobra, nie powiedziałem tego, wy pewnie macie bekę, dlaczego ja, dlaczego ja jeszcze nikogo tutaj nie atakuję? E, znaczy nie, nie, nie lecę tam do, do ich bramki. Słuchajcie, bo ja pomyślałem sobie o tym, że ja... O nie, będzie gol. Chciałem być bardziej defensywny, bardziej chciałem, słuchajcie, zostać jako taki tank, który będzie, wiecie, rozbijał tych typów, aniżeli żeby, słuchajcie, wiecie, atakować samą bramę, co nie? Kumacie, co mam na myśli? Dobra, słuchajcie, tutaj rzuciłem ultem. Natomiast ten ult nie zrobił jakiejś gigantycznej roboty. Dobra, dobra, do... O! Nawzajem się rozwaliliśmy, no to zdrowo, słuchajcie, to bardzo zdrowo. Ej, spróbujmy tego nie przegrać, co? Byłoby całkiem miło, jakbyśmy tego nie przegrali, tak się składa, wiecie panowie? Dobra, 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 atakujemy tutaj, atakujemy, atakujemy. Dobra, tutaj słuchajcie, w tego typa, w tego Hanka też tutaj przeatakujemy. Dobra, padł. Spoko, podładujemy sobie trochę. Czekaj, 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 bo on tam jest, on tam jest, dobra. Dobra, zgarnę piłkę, słuchajcie, ja nie jestem zadymiarzem, który powinien lecieć z taką piłą. Natomiast zrobimy tak, zrobimy teraz pa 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 pa. Okej, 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 rozwaliliśmy się nawzajem, ale czy ktoś to obroni? Czy to już będzie, słuchajcie, typowy gol? Nie no. Trochę przesada moim zdaniem. Ej, ja mam osiem cztery, kiedy Colt ma trzy pięć. Na takich typów trafiam. Dokładnie na takich. Jeden dał zero obrażeń, a drugi dał trzy tysiące. Czy jest sposób na normalnych kompanów? Aż dostałem nędznika. Dobra, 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 teraz ewidentnie... Nie, no gość znowu sawczy. Jakiś kolejny, no nie mogę. Czemu ja gram z takimi ludźmi? Co się dzieje? Co się dzieje? Czemu ja na nich trafiam? Rozwal tego czaka. Dobra, rozwaliłem go przynajmniej. Wow, wygraliśmy rundę. Dobrze, jedziemy w takim razie dalej. Okej, po tyle dobrego. Dobra, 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 jednego rozwaliłem. Spoko. Robię sobie, słuchajcie, hiperdoładowanie i teraz na tym hiperdoładowaniu, dobra, tego czaka. O wow. Okej, to nie było trudne. Gwiazda gry! I dzięki temu nagroda. Być może ten Star Drop, słuchajcie, w tym momencie odda. Uwaga. A, rare.